Nauczanie domowe. Czwartek, dwudziesty pierwszy tydzień zwykły. Psalm sto czterdziesty piąty, wersety od drugiego do siódmego. Tytuł: Wielkość chwały Boga. Każdego dnia będę błogosławił Ciebie i na wieki wysławiał Twoje imię. Wielki jest Pan i godzien wielkiej chwały, a wielkość Jego niezgłębiona. Pokolenie pokoleniu głosi Twoje dzieła i zwiastuje Twe potężne czyny. Głoszą wspaniałą chwałę Twego majestatu i rozpowiadają Twoje cuda. Mówią o potędze Twoich dzieł straszliwych i głoszą wielkość Twoją. Przekazują pamięć o wielkiej Twojej dobroci i cieszą się Twą sprawiedliwością.
W wersecie trzecim psalmista modli się, mówi, informuje nas równocześnie. Wielki jest Pan i godzien wielkiej chwały, a wielkość Jego niezgłębiona. W tym króciutkim wersecie mamy dwa ważne elementy. Pierwszy to jest wielkość chwały Bożej, a drugi to jest nasze docenienie tej chwały, reakcja na chwałę Bożą, która się nam pokazuje, objawia. Zatem mamy coś obiektywnego i w tym wersecie wielki jest Pan, a wielkość Jego niezgłębiona. Podkreślenie, że już widzimy, jak Bóg jest wielki, a z drugiej strony, że nigdy do końca nie jesteśmy w stanie zgłębić tego tematu, odkryć wszystkiego, dociec, ponieważ jesteśmy za mali, ponieważ jesteśmy stworzeniem. Co jednak nie zwalnia nas z tego, że powinniśmy reagować na tę chwałę Bożą i jej wielkość, która nas przekracza. To podkreśla ten fragment, gdy mowa jest o tym, że On jest godzien naszego uwielbienia, godzien tego, żeby tę chwałę podkreślać, oddawać Mu i akcentować. Przyjrzyjmy się więc temu procesowi, który w nas pod wpływem tej chwały Bożej powinien się dokonywać. Chwały Bożej nie da się niczym zmierzyć, bo Bóg przekracza wszystkie wymiary.
I z tego powodu nasze uwielbienie Boga powinno być jak największe, największe z możliwych, najbardziej dla nas dostępne, jak tylko potrafię. Widzimy zatem, że poznanie czegoś obliguje, zobowiązuje, jakby nas przymusza do tego, ja powinienem to zrobić. Jeśli dostrzegam Bożą chwałę, to odpowiedzią jest uwielbiam. Jeśli widzę, to reaguję. I teraz króciutko trzeba by powiedzieć, że chwała Boża w Biblii rozumiana jest jako widoczny w świecie Boży majestat i objawianie się tego majestatu. To jest chwała Boża. Potęga, okazałość w stworzeniu, świętość i moc w zbawieniu. W tych dwóch procesach ta wielkość, właśnie chwała się objawia, ten majestat jest widoczny. Powtórzmy, potęga i okazałość w stworzeniu. Patrzę na świat, patrzę na to, co się dzieje wokół, dostrzegam Boże inicjatywy i interwencje oraz świętość i moc w zbawieniu, w pomocy, którą niesie Bóg człowiekowi, w tej drodze, którą mnie prowadzi, w tych Bożych działaniach wprost, żeby człowieka podnieść i uświęcić. A zatem ten drugi element, moja reakcja, to jest oddanie czci. Kiedy mówimy o chwale Bożej z naszego punktu widzenia, to jest coś, co ja mam zauważyć, co mam docenić, uwielbić Boga, służyć Bogu. I w ten sposób mówimy, że ja oddaję chwałę Bogu. To, co się Jemu należy, bo ta chwała jest Jego atrybutem, Jego cechą, Jego osobowością, mówiąc tak po ludzku. I teraz w praktyce możemy poświęcić na uwielbienie dwie minuty. Na przykład w modlitwie mojej porannej czy wieczornej mam jakiś fragment tej modlitwy, jakąś myśl czy jakąś pieśń i przez dwie minuty uwielbiam Boga. Ale mogę uczestniczyć w spotkaniu modlitewnym i uwielbiam Boga przez dwie godziny. Mogę uczestniczyć w codziennej mszy świętej i wtedy uwielbienie Boga jest każdego dnia przez pół godziny, godzinę czy czterdzieści pięć minut. Ale mogę Bogu ofiarować cały dzień, biorąc udział w rekolekcjach. I cały ten dzień jest oddawaniem chwały Bogu. I z tego powodu, pod tym kątem patrząc, najwyższym stopniem uwielbienia Boga jest decyzja kobiety bądź mężczyzny którzy wybierają życie w celibacie, w zgromadzeniu kontemplacyjnym. To jest, patrząc pod tym kątem, najwyższy stopień. To nie jest dwie minuty dziennie. To nie jest dwie godziny raz w tygodniu. To nie jest tylko codzienna liturgia. To jest całe życie Bogu ofiarowane. Zwykle jest to klasztor zamknięty, w którym dzień podzielony jest między modlitwę a pracę. I właściwie całe życie takiego człowieka jest oddaniem chwały Bogu, bowiem Jemu poświęcam wszystko. Czas, pracę, myśl, siebie. Dlatego Kościół tak zawsze przywiązywał wagę do tych powołań i powinien przywiązywać wagę do tych powołań. A to oznacza dwa elementy. Najpierw moją świadomość, a potem moją reakcję. Ja jako Kościół, jako cząstka Kościoła, jako komórka rozumiem, że taki styl życia jest stylem, który w tym psalmie jest podkreślony, a który pokazuje, to jest istota, to jest coś najważniejszego, żeby nie utracić tej świadomości, że ja mam reagować na chwałę Boga, że ja mam reagować na coś, co poznałem. I w związku z tym jest to wymiar taki materialny. Każdy z nas powinien dołączyć się do utrzymania takich klasztorów. Materialnie powinien je wspierać w jakiejkolwiek formule, w jakiejkolwiek, w jakikolwiek sposób, ale to powinno w nas być. Ja widzę wartość, rozumiem to i dlatego ja się przyczyniam do tego, że osoby, które taki styl życia wybrały, podjęły, właśnie ze względu na chwałę Bożą, powinny być utrzymane, docenione. Powinno się im zapewnić możliwość takiego właśnie funkcjonowania. I po drugie, wszyscy powinniśmy być zapatrzeni w ten kierunek uwielbienia. Zatem, czy ja mogę te dwie minuty dziennie, czy ja mogę dwie godziny w ciągu tygodnia, czy ja mogę być na codziennej Eucharystii, to jest ta godzinka uwielbiania Boga w takiej formule liturgicznej, czy ja przeżywam rekolekcję, ja powinienem dążyć do tego. To, to jest kierunek. Ja nie mogę powiedzieć, a ja nie będę w zakonie kontemplacyjnym, to mnie nie interesuje. Nie. To jest kierunek twojego życia. Uwielbienie Boga. Zrób tyle, ile możesz. Albo ile powinieneś, bo czasami możemy się tak usprawiedliwiać. No, ja właściwie nie mogę za bardzo uwielbiać Boga. To byłoby kłamstwo. Ty masz uwielbiać Boga. W tym wymiarze, jaki tylko możesz. Majestat Boga jest najwyższy i jest oczywiście nieproporcjonalny do niczego, ale Proporcjonalne powinno być działanie do tego, jak tylko mogę, jak tylko jest możliwe. Boga nie zmierzę. Ten majestat jest przekraczający, ale moje uwielbienie powinno być rosnące. Nieproporcjonalna wielkość, ale proporcjonalne działanie uwielbienia Boga. Niech w tym Ci błogosławi ten, który jest godzien uwielbienia. Ojciec, Syn i Duch Święty.